Cześć widz, witam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam na twitch.tv/diabeł6, gdzie się odbywają codzienne transmisje na żywo, a dzisiaj będziemy sobie Stop Chama oglądać. 1191 odcinek, by the way. No i co? Lecimy, kto nie subuje, ten pała.
Będziecie k***a niżsi, to nie będziecie tego mieli długo, kurwa, i tyle.
No to ty o, patrz, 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 o
Jebany debil, nie no tutaj kretyn, kurwa, stuprocentowy idiota. Ale klasyczek w aucie leci. Podwójna ciągła. Ktoś z przeciwka jedzie, prawda? Oczywiście, że tak.
Start recording emergency video.
Tak, dokładnie.
A nie, to nie był klasyczek, to była ta jebana podróba nowa, fuj. To był Blue, ale przerobiony ten. Boże, jak się nazywa ten zespół, co cały czas przerabia te piosenki? Bo to jest jeden zespół, który kurwa wszystkie te takie giga klasyki przerabia. To nie jest Dua Lipa przypadkiem, czy coś takiego? Pierdolę. W sensie, kurwa, ale tu też gościu skurwysyńsko zrobił, no ten zjebał, znaczy wyprzedzał, no na kurwa ciągłej wyprzedzał, skurwiel. Ale ten typ prawie też spowodował przez to wypadek, no. Mógł go już wpuścić, jak jest już taka sytuacja, to niech go wpuści, no. Skurwysyństwo odjebał typek, no ale tutaj gościu prawie karambol spowodował, nie? Dua Lipa. Ja pierdolę. What? The fuck? Teraz taka sytuacja jest przypałowa ze względu na to, że te pojazdy w ogóle nie powinny jeździć po takiej drodze, nie? W sensie, no są za duże, więc nie powinny kurwa zapierdalać, ewentualnie powinien do boku dojechać i go przepuścić. To jest jakaś no powiązarka czy inne gówno pewnie. A, ale on tu skręcał na pole, więc musiał pewnie kawałek dojechać, no kurwa. To już z drugiej strony, jeżeli ma taki... A, z kombajn, no to kombajn. Kombajn nie może jeździć z podłączonym przodem. A, no to okej. Fuckers będzie?
Nieźle. No dobra, ale kurwa, czy miał kierunek puszczony w ogóle, że próbował wyjechać? Widać, że zablokował kurwa tam cały ruch, nie? No gościu popełnił błąd, pewnie, wiecie, tam by musiał nabyć jakieś 30-40 minut drogi, nie może sobie na to pozwolić. Zajebał się, nie w tą stronę chciał skręcić. Pewnie tam jest zaraz kolejny zakręt, no już... Każdemu się może zdarzyć, że się kurwa gdzieś zagapi albo gdzieś źle skręci, no ja pierdolę. Szczególnie, że miał giga dużo zapasy, no już nie przesadzajmy tak. Jebany kretyn. Ale chyba jak header nie ma więcej niż 3,20 to może, okej. No też najechał busem, no kurwa. Nie mógł się złamać widocznie bardziej. Podobał mi się, jak zahamował zajebiście. Z kopem, kurwa. Relay, dziękuję za 36 miesiąc.
Halo halo, świętujmy, Concord został wycofany ze sprzedaży i zamykają serwery AD.
Halo, halo, świętujemy. Concord został wycofany ze sprzedaży i zamykają serwery. Znaczy jakby who cares, kurwa. <laughs> Totalnie szczerze. Who cares? Concord, dobrze pamiętam, to była ta gra, która miała udawać tego Overwatcha kolejnego. Znowu Hero Shooter. Ta za 200 milionów? Serio? Beka, kurwa. Kurwa, jeszcze hulajnogą. Ja pierdolę, co za idiota. Nie no, to już kretyn w chuj. Stary, pierwsza rzecz jest taka, że hulajnogą, ostatnio właśnie kminiliśmy nad tym, hulajnogą powinieneś jechać ogólnie po jeżeli nie ma ścieżki rowerowej... Kurwa, jak to było? Bo to są strasznie pojebane zasady są odjeżdżania tą hulajnogą. Powinieneś jechać po ścieżce rowerowej, chyba, jeżeli jest. Jeżeli nie ma, to przy boku ulicy chyba? Ale tak wiecie, przy pobrzeżu ulicy i nie wiem, jak to jest z chodnikiem. Chyba jak nie ma ścieżki rowerowej, to po chodniku, ale kurwa, z prędkością taką jak przeciętny pieszy. Jest totalnie pojebane są te zasady, nie? No ale tutaj skurwysyństwo tego diabeł w ogóle, myślę, że jest kurwa motocyklem.
No ale max 15 albo 200 km. Wydaje mi się, że mniej jeszcze, Peter Nax. Po czym jeździć hulajnogą? Aktualne przepisy jazdy na hulajnodze elektrycznej. Hulajnoga elektryczna to pojazd napędzany elektrycznie, dwuosiowy z kierownicą bez siedzenia i pedałów. Urządzenie transportu osobistego UTO to pojazd napędzany elektrycznie, bez siedzenia i pedałów, na przykład deskorolka elektryczna. Dobra, no to wiemy. Gdzie można jeździć elektryczną hulajnogą lub UTO? Gdzie odstawić? Nowe przepisy dotyczące hulajnóg elektrycznych ograniczają możliwość poruszenia się po mieście. To wynik blisko półtorarocznej obserwacji zachowań użytkowników i incydentów związanych właśnie z hulajnogami elektrycznymi, gdzie można jeździć hulajnogą elektryczną. Po ścieżce lub pasie dla rowerów. Dozwolona prędkość 20 km na godzinę. A, czyli jednak. Po ścieżce lub pasie dla rowerów, czyli po pasie dla rowerzystów. Ścieżki rowerowe od początku uważane były za najbardziej odpowiednie, także dla hulajnóg elektrycznych. Po jezdni, na której dozwolony jest ruch do 30 km na godzinę. Czyli jesteśmy w terenie zabudowanym, gdzie są kurwa te bumpy wszystkie i mamy do 30 ograniczenie, to możemy wtedy jeździć hulajnogą po ulicy. Chodnikiem lub drogą dla pieszych. Jeśli ma na jezdni jest dozwolony ruch z prędkością powyżej 30 km na godzinę i nie ma drogi dla rowerów, dozwolona prędkość na chodniku, prędkość pieszego. Czyli kurwa bez sensu w chuj. Czyli ogólnie sytuacja wygląda kurwa w ten sposób, że tak naprawdę po chuj nam ta hulajnoga, nie? Nie rozumiem. To coś daje? No mam jakąś prowizję od tego, plus utrzymujemy partnera na kanale Marime. Marime? Dobrze przeczytałem? Marime, to. Ja tam jakiś procent dostaję z tego. Prowizji. No to się zajebał kolega tutaj. Ja pierdolę. Czy to było jakieś rumuńskie dziecko?
Wyjebałeś te czarne pierdolniczki od krzesła.
Jakie czarne pierdolniczki od krzesła?
Bo sobie nie mogę podnieść do góry.
O Boże, mi się nie mam kurwa zielonego pojęcia, gdzie one będą. Ale one powinny być w krześle normalnie. A, bo tam wyleciał jeden. On gdzieś jest, może jest w garażu. A gdzieś był, chodzi ci o tą taką dźwignię, tak?
Reflektory są.
Jakie reflektory? A to co na pedałach się świeci?
Do odbijania ma.
Te odbijania.
Światło by się przydało na rowerze z tyłu. Sławkie. Pierdolę.
Ja my tylko mówimy, że pani nie widać.
Wyluzuj, babo.
Serio przypierdoliła się ktoś, że ktoś zwrócił uwagę, że jej nie widać? Kurwa. The fuck? Czy gości casualowo podbiegł po prostu i zajebał kopa w auto? Tak bez niczego? A, no i zajebiście, pozdro, kurwa. Za kretyn zajebany. A to jakiś gówniak? No ja oczywiście, że jakiś pierdolony gówniak. Albo półmózg. Znaczy to się łączy często, ale...
Będziesz jechał przez Kielce Radom.
Jeśli chodzi o czas.
No, no i co? No i co?
No to chuja widać.
Co za idioci, kurwa.
No i spinka. Przecież widzi chłop, że ciężarówka i inny chłop... No tak, to jest takie... Wydaje mi się, że kurwa już 50% tych klipów ze Stopcama to są klipy tylko po to, żeby wrzucić kurwa jakiśkolwiek klip, wiesz, o co chodzi? W sensie takim, że o papa, bo on tak kurwa nie powinien czekać do usranej śmierci, dopóki ktoś kurwa nie będzie jechał i chuj. Typy po prostu to wrzucają, żeby ich klip tutaj był, takie skurwysyństwo. Czekaj, czekaj, co tu się wydarzy? A, gościu kurwa ślepa łapka idzie, on przez pasy przejeżdża.
To jest znowu.
Czekaj kurwa. Czy ktoś tu z szyberdachu wystaje? Ja pierdolę, okej. No ale dobra, no kurwa, co z tego? W sensie...
To jest znowu.
Co kurwa z tego?
Co ci to kurwa przeszkadza?
To jest nowy film?
Jeżeli nie spowalnia ruchu i tak dalej, no to kurwa, whatever. Samochód stał obok komory transformatora, wcześniej nie było chodnika, więc samochód mu nie przeszkadza. Próbował otworzyć samochód, więc włączyło się nagranie. Kto wie, na co jeszcze on był jeszcze on byłby zdatny pijany. O, no dobra. What the fuck? Wyjedzie? No, tak myślałem. Idiota. Ale tak się kurwa uparty jak zwykle, nie? No.
Dziadek, no.
Czyli otar. Myślałem, że nie było kolizji. A kurwa, to jest ścieżka rowerowa. Ja mówię, ja pierdolę, o co chodzi? To nieźle.
Dziadek, co ty kurwa robisz?
<laughs>
Myślałam, że ci zajedzie drogę.
A mi to wkurwia, jak już coś takiego odpierdolisz, to kurwo jebana, przeproś przynajmniej. Wciśnij te pierdolone awaryjne, buraku jebany, co ci przeszkadza? Aha, pozdro. <laughs> Bo BMW nie ma awaryjnych? No ja rozumiem, że śmietniki, kurwa, ogólnie to mają problem ze wszystkim.
Pozdrowi pasem. Ja pierdolę, jaki wsiór. Niech mnie chuj. No odjebał młody, ale się cofnął, szybko się skapnął. O tyle dobrze. No ale chuj, trzeba, bo przecież kurwa czterolatek podleciał do ulicy i się cofnął, więc trzeba nagrać. Czteroletni stopham. Taksi. Zdążyłeś, Cappuccino, zdążyłeś, no. Ja pierdolę. Kurwa, ludzie totalnie wyobraźni nie mają, nie?
Kurwa, idiota jeden, no.
Dawaj, dawaj, o, dawaj, dawaj.
To 3199. Teraz za
Chociaż może z góry raczej, co on robi?
Jebnięty.
<laughs> Cześć, witam. Co tu robisz? <laughs> Siedzę se. Oj. No chłopie, to już kurwa odpierdoliłeś takie szambo zajebane. To czemu nie zjechałeś kurwa po tym chodniku nawet? Już chuj, nie? Oj. Oj, oj. Nowa gra od twórców DBD była testowana, czy jeszcze kompa nie wywalałeś? Nie rozumiem zdania totalnie, Redman. W sensie? No będzie testowana dzisiaj, ale czemu miałem wywalać kompa?
Czy to nawet nie jest gra, w której jesteś w stanie się zdenerwować, bo to jest kurwa storyteller.
Gdzie?
Bo ci DBD ostatnio nie szło? Kurwa, nie pamiętam, kiedy w DBD grałem.
Się spierdział, no.
A z tego co pamiętam, mieliśmy ostatni powrót do DBD, przyjacielu, to mieliśmy jakieś kurwa 59 wygranych do 4 przegranych. Myślę, że całkiem nie najgorzej mi szło. Ale nie, fakt, był jakiś powrót na jeden dzień i grałem jak pizda. To może być to. Ostatni powrót do DBD się skończył na tym, że się nie odpaliło? A, to też prawda, no. A, a dobra, o to ci chodzi, że się nie odpaliło DBD. <laughs> Ogólnie to powiem tak, jeżeli chodzi o sam komputer, wydaje mi się, że to była kurwa kwestia Windowsa, widzowie. Mieliśmy do tej pory na Windowsie 10 zmienione tylko jedną transmisję i nie wyjebało nic.
Idzie ulicą bez żadnych świateł, no przecież ja...
Dzisiaj jeszcze też nic się nie stało, będziemy grę odpalać, to dopiero zobaczymy, tak?
Się nie wiem, oni chcą się zabić?
Skręć w lewo.
Ja...
Za 400 metrów skręć w prawo.
Tu przynajmniej jest jakieś światełko. O, znowu.
Ja pierdolę. Kurwa, jak idziecie, widzowie, to też do was. Jak idziecie w nocy, po ulicy, poboczem, odpalcie sobie kurwa chociaż latarkę w zajebanym telefonie. Ja zawsze, jak już idę, to kurwa włączam sobie latarkę. Jak jedzie auto, to robię kurwa tak w podłogę, na boki, żeby wiedział ktoś, że jadę. Że tam idę, nie? Że jestem. Gerard, dziękuję za 32 miesiąc.
Siema.
Odblask na rękę, no już chuj w to, no stary, nie kurwa, dużo osób nie będzie miało odblaska na rękę, też bym nie miał. 90% osób nie będzie miało, bez przesady. Ale odpal sobie latarkę i będzie G.
Ja nie wiem.
Tak mi się chce pisać, wiesz? Ja nie lubię takich spraw załatwiać przez...
O, brawo.
Nie kurwa idę z prawą stroną jezdni i odblask. No, tak się akurat składa, że kurwa jako pieszy powinieneś iść lewą stroną jezdni. Odwrotną do kierunku jazdy, stary.
Co za typ, jedzie ulicą ciemną, nieoświetloną, bez lampki z tyłu, nie?